Co, jeszcze jedno podejście od mrowiska i teraz próbujemy się dostać?
Mhm. Można. Tylko tak, Amciu.
That tastes surprisingly not terrible.
Jakieś? To chyba już były.
Ty, ja mam dużo takich, co się zaraz z tego stegują. Nie chcesz?
To rób.
Ja mam już, mogę ci...
A ja też. No nie, to też mam dużo. To już, to nie ważne, bo tematu. Czekaj, podrzucam te rzeczy niepotrzebne. To jest strzała, to musi zostać. Dobra. Amciu full, to ten, a roski się zbierze. To podejrzewam, że... O.
Wezmę tą papkę może.
At least it's clean.
Zepsute coś.
Ale to zobacz, że tego nie da się zjeść. Weź to w rękę i spróbuj to zjeść. Nie da się.
Ja faktycznie.
Potrzebujesz pić?
No, na pewno. To się gulne skądkolwiek. Trzeba, że masz jakąś kropelkę dla mnie.
Poczekaj, rozglądam się.
Kropla bez kidu.
Dobra, zgarniemy coś po drodze. W ogóle tu soczek gdzieś był przecież też niedaleko.
A, już widzę.
Nie? To chyba...
Czekaj, na czym to wisi na tym.
Tastes good.
Dobra.
No nie, najgorzej.
Co?
Rzucasz kroplę i ci wpada do jakiegoś baja. <laughs> Nie będę.
<laughs>
Dobra, to co, wjazd tam na chatę, tak? To ziomeczków.
Ja już drogę do nich na pamięć znam.
Krówkowatych. <laughs> W sumie.
Where are you off to, Ant?
O, już mam kolegę. Przydałbyś się tu.
Odzumujesz sobie całą mapę. No już widzę, no.
Ty, on z Biedronką będzie walczył? Rzucił się na Biedrę.
No dobra, niech się walą.
Angry ant, chopping around over here.
Czekaj, czekaj, niech się walą, niech się walą. Ten, kto padnie, to żyje jeden mniej.
No kto padnie? Jak myślisz, super tankowna Biedronka czy taka mrówka, co można samemu solo?
Ale już są dwie, trzy. I na koniec wchodzimy my. Ej, kurwa, z tą dzidą level 1 chodzisz. Weź sobie zmień na tą buławę, którą trzeba na ten sztylet sobie zrobić. Zaraz już nas wszystkie będą ganiać.
Teraz Biedronka też na nas fokus łapie, co?
Giń. Nie, nie, nie. Raczej wątpię.
Znaczy, no bo my jej nie ruszyliśmy, to w sumie nie ma powodu, ale może przypadkowo <laughs> komuś ze strzała wymsknąć.
Nie, nie. Widzisz? Jest git. Dobra, go do tego mrowiska chyba szybko. Gdzie to było?
No w sumie możemy skorzystać z tej biedry, że tu jest. Coś tu możemy... Oho, następne żołnierze. To oni coś noszą jeszcze.
A?
Aha, to ty mi przyjeb...
Trujecie?
Chyba już nie. O kur... Biedra? Gdzie jesteś?
My nie jesteśmy w stanie tego raczej zrobić.
No co, musimy...
Za dużo ich jest. Ja mi się...
To musimy przebranie zrobić z Biedronek, z mrówek i wejść jako incognito chyba.
No bo one mnie nadupcają, jest ich...
Innego wyjścia nie ma, no jest ich dużo.
Powiedzieć ile? No.
Nie wiem, ja uciekam przed nimi. Liczę na pomoc Biedronki.
To jest sprytne te mrówki. Jak wszedłem na liść, na który nie mogą wejść, to próbują mnie zrzucić. Ciekawe, czy zetną ten oset. O, biedronka idzie. Chodź tu, Marek. Ty, ścięły to? Ej, Dziunia, jakbyś tak te mrówki? No, nie kminie, co tu chodzi. No nie da się tam wejść. Chyba, że jeden wyciąga wszystkie mrówki, a drugi wbiega. <laughs>
Trzeba sobie zbroję z mrówek załatwić. <laughs> No a myślisz, że w środku to ich nie ma?
Dobra, ja robię jolo. Chciałem chociaż zobaczyć, co tam jest.
Wiecie, że idzie się przebrać za mrówkę.
Czarno jest jak coś. Czarno, ciemno, buro i ponuro i nic za dużo nie widać.
Super.
Z beka, bo przeżyłem pół korytarza i mnie nie zajęły. Ale jak wyjdę na zewnątrz, to zaraz mi na cukę wszystkie walą. Koleżkę prowadzę, więc spierdalaj lepiej.
No, też milutko. Jednego przed chwilą się pozbyłem.
Ja idę po tą jedną, zobaczyć którąś z tych lepszych włóczni, bo nie wiem. To jest coś niemożliwe, że my tak słabo bijemy.
A są lepsze włócznie? Są pałki.
No trudno, no coś trzeba wykraftować, żeby to bić, bo ja nie albo jakiś pancerz, nie wiem, no. To jest, coś mi tu nie pasi.
No wiecie, że trzeba pewnie kamuflaż zrobić.
Zobaczaj ten secik z mrówki.
No czekaj, zobaczę.
Jak zrobisz secik, to możesz tam wchodzić. To ty ruba, ja będę no, pozyskiwał nowe mrówki. <laughs> Zrób sobie cały secik z tego, z mrówek. A cię będę na bieżąco dropił.
Ale stary, to jest słabsze, to ma 2,5%.
Ale to nie chodzi o to, żebyś był tego, tylko żebyś cię nie atakowały.
Co ty gadasz?
No tak mi się wydaje, bo słyszałem, że to o tym mówili. Że jak się przebierzesz za tego, że masz secik mrówki, to cię mrówki nie biją.
No to ja, no dobra, no to robię wszystko z mrówki.
Spróbuj, no zobaczymy. I tak nie ma nic lepszego do zrobienia z tego. Ja ci mogę ich tu jeszcze dropić sporo. Oho, o kur... Spodziewałem się takiej reakcji. Myślałem, że da mi strzelić. Co się zbagował? Tak, zbagował się. Ja się przy okazji uleczył. Ty, ale dostał heada. Za pół HP mu wsadziłem. <gasps> Czaisz to? I to żołnierzowi. Jebaniutkie. Jakiś kurde kryt wszedł.
Better safe than sorry.
Tam przeczytaj, na co są najsłabsze.
No nie wiem, ale takiego kryta dostał od spodu.
Czekaj, dane. Mrów, czerwony, oczy, przebicie. O, jak trafisz w oko, to dostaję cały punkt. I te duże też jak w oko dostaną, to
No jak w oko, jak ja od spodu ją biłem?
nie wiem. I kłucia i pikantne dodają więcej obrażeń.
Co to jest pikantne, że co?
Nie mam pojęcia.
Pieprz?
Ale jestem ubrany jak pies.
Pieprzysz?
Mrówka, idę zobaczyć, co to jest.
No i zobacz, one cię nie powinny atakować teraz.
Hello, mróweczka.
Pokaż się. <laughs> No jak chcesz to dla niepoznaki, to ja mogę do ciebie strzelać. To wtedy na pewno <laughs> pomyślą, że jesteś jednym z nich.
Pierdalam się.
Jak ja ze strzałami.
Co idę postoję chwilę koło tej zwykłej mrówki, zobaczymy, czy mnie... Hello?
Angry ant, chopping around over here.
Widzisz?
Ej, nie.
No.
Dobra, to wbijam.
Bijaj. A ja będę sobie na nich w międzyczasie farmił.
Ant, ant.
Ty. Ej, właśnie, może ja nie będę ich bił w międzyczasie, żebyś ty nie dostała gro. Co ona robi? Walczy z czymś? Z pszczołą?
We've got a soldier ant over here.
One się tu normalnie utknęły.
Tną to źdźbło? Aha, mszyce. Oj. Któraś na mnie agro złapała.
Hello, powerless ant.
Stary.
Co?
Dwie czerwone mrówki. A ogólnie to jest ich tu tyle, że nie mam pojęcia zielonego, jak my byśmy mieli tu wejść i je wszystkie wybić. <laughs> Jest ich udostępnić ci ekran?
No nie, no przecież ja wiesz, z natury wiem, jak mrowisko wygląda. Że tam jest ich raczej dużo.
Kruchy marmur.
Tylko ja o tym zapomniałem, po prostu mi się teraz przypomniało.
Eksploruję wszystko, co się da.
Dobra.
Jakiś marmur.
Hehe.
Nie. Ogólnie ten młotek drugi by się przydał. Pamiętasz, co do niego trzeba było? No.
No.
A i one sobie nie przechodzą i mamy fajne.
Ja bym się cieszył, bo ja mam zupełnie inny status z nimi.
<laughs> Czekaj, czekaj. Nauka. Najsik. Dobra, to jest...
Strzelaj, rzecz. Cię. Kurde, one oczy mają po boku, to jest trochę... O, trafiłem w oko. No, coraz lepiej mi idzie. Jak takiego laga złapię, to można do nich spokojnie celować. Dobra, idę po następną. Spokojnie, daj mi tak gdzieś... Co?
Ale
Co odjebałeś? Zabiłem cię?
nie.
A co?
Motyw jest taki, że spadłem gdzieś w jakąś dziurkę i nie wiem, czy stąd wyjdę. Ale znajduję jakieś coraz to nowsze rzeczy i pochodnie mi się kończy i też się zastanawiam, czy mogę ją zrobić. Oho. No oczywiście, że nie, ja nie mam takich rzeczy przy sobie.
Problem alone.
Zaraz będzie kolorowo. Zgaśnie.
Ja też będę kolorowo. Trzeba było najpierw się wyleczyć, zanim się biłem z tym gościem. No przecież w oko ci walę, gościu. Jest dupshot. Spokojnie.
To jest?
Ja tylko twojego krewnego zabiłem. Ciebie nie. Nie musimy walczyć. Szczerze jestem na hita. No zszedłbym ci pomóc, ale... <laughs>
A nie ma sprawy.
Kurde, że mam tu tyle staków z tych mrówek, że może też bym sobie zrobił kostium.
Gubię się generalnie.
A to naprawdę jest tam dużo miejsca?
W sensie, no czekaj.
To jak jest tam dużo eksploracji.
To jest tak Zobacz, gdzie jestem od ciebie teraz na mapie. To jest cały czas mrowisko.
No widzę mniej więcej, że się przesuwasz całkiem sporo. To ja może faktycznie zrobię też kostium i pójdę za tobą.
Coś to idzie, ale ja nie umiem już stąd wyjść, nie? A, <laughs> chuj, no zobaczymy. Dobra, nie jest źle. Wychodzimy powoli.
O, jest strzała gazowa w ogóle, nie wiem czy widziałeś.
Ta, ta. Noc jest na dworze?
Tak.
Fajnie. Dobra, wyszedłem. Uuu.
Soldier ant over here.
Mam to narzędzie do naprawiania. Będę reparował. Jak się reparuje. Ty, jak się naprawia? Kurde, tego. A, to trzeba hitować tym kluczem.
Dobra. I'm back. Szczerze nic tam nie było.
Ja się...
Nie wiem, gdzie jest ten. Zabrałem to?
No ale misja nam coś tego?
Tak, bo nie ma tej skrzynki więcej.
Coś...
No tak chyba, bo... Aha.
XD z kluczem lata. <laughs> Francuzem na po płocie naprawia.
No nie, nie gadaj. Dobra, jeszcze lepsze.
Co?
Patrz teraz na mapę, gdzie zaznaczyłem. Jak popatrzysz na dom, to wyżej. To nie jest to. Ty, ja nie wiem, serio. Bo to w sumie te skrzynki teraz patrzę, to są porozsiane po całej mapie.
Gdzie jest ten twój?
Szukaj czegoś na tej mapie, gdzie może coś być takiego, co misja nam przepchnie dalej, bo ja nie mam pojęcia.
Posterunek terenowy. A tu nie ma żadnych wykrzykników. Dębowe laboratorium to też coś na wodzie jest.
No właśnie to jest...
Brakujący skalak. Coś na wodzie jest, nie wiem czy widziałeś.
Gdzie?
No tam chyba za dębem masz. Super skalak technologiczny. Na samej górze mapy.
Ta, no ja widzę, no ale no przed chwilą jeden zebrałem, no i nie wiem, czy coś da, nie wiem, czy nie musimy wszystkich zebrać.
Może.
Czekaj, zadania, przeczytam to, co chodzi. Banki pamięci burgera zostały uszkodzone podczas eksplozji w laboratorium. Na szczęście doktor Tully jest twórcą, coś tam stworzył zapasowe super scalaki, które można znaleźć w jego laboratoriach badawczych w ogrodzie. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak wrócić do domu, naprawienie pamięci tylko. Aha, czyli trzeba znaleźć wszystkie ekstra.
O Jezu, tam na tym, na lewo też jest jeszcze jeden. To daleko.
Widzę, widzę.
No to jest tylko taki zabijak czasu, żeby po prostu każdy mógł eksplorować.